Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale Tao Zen Medytacja. Mamy dzisiaj niedzielę, 2 listopada, deszczowy dzień. Niektórzy mogą mieć melancholijny nastrój. Ja mam dzisiaj dobry. Jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale, zasubskrybuj, daj kciuk w górę, zostaw komentarz. YouTube wszystko zlicza, będziemy mieli większe dzięki temu zasięgi. A dzisiaj mam dla Was książkę Gregga Bradena, Kod Boga. Boski pierwiastek w każdym z nas. Książka jest dobra. Pierwsza połowa książki. Autor skupia się na tym, jak w naszym kodzie genetycznym jest zapisane imię Boga. Są tutaj opisane też księgi. Wspomniana Księga Henocha. Są też teksty opisane z Sefer Yetzira. Także też pierwsza część, pierwsza połowa książki daje dużo do myślenia nad pochodzeniem naszym, naszego gatunku.
Druga połowa jest już bardziej egzystencjalna. Autor zastanawia się nad tym, jak postęp technologiczny wpłynie na naszą przyszłość. Niestety wiek XX został określony jako najbardziej krwawym stuleciem od narodzin Chrystusa. No i oczywiście, tak jak powiedziałem, do czego nas doprowadzi postęp technologiczny. Przedstawia tutaj też <clears throat> odkrycia, które prawdopodobnie dowodzą tego, że nasza cywilizacja co najmniej raz już poprzez postęp technologiczny doszła do upadku. Są odkrycia różnych miejsc, gdzie piach jest skrystalizowany, a tylko dzięki wysoka temperatura to może to stworzyć. Czyli prawdopodobnie poprzednia cywilizacja doszła już do punktu, gdzie opierała się na energię atomu i prawdopodobnie zniszczyła siebie. Ja osobiście dołączam się do rozterek egzystencjalnych autora. Sam ubolewam nad tym, na jakim etapie jesteśmy w tej chwili naszego rozwoju cywilizacyjnego i technologicznego. Niestety to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą i na Bliskim Wschodzie, jest ogromną tragedią. Zresztą w Afryce też są różne konflikty. Niestety. Problem w tym, że ludzkie ego wszędzie dookoła szuka wrogów. Zamiast tego powinniśmy się uczyć nawzajem od siebie i dążyć do tego, żeby było jak najlepiej na świecie. No, można powiedzieć, że tak zachowujemy się jak takie małe dzieci w piaskownicy. Bijemy się o szpadelki, grabki, kawałek piasku. Zamiast żyć w pokoju, miłości. Szukać współpracy, by nasza cywilizacja weszła na wyższy poziom rozwoju duchowego. Są też w książce trochę też opisane, jakby to powiedzieć, pod znakiem zapytania, czy nie pochodzimy od innych cywilizacji pozaziemskich. Może nie to, że skłaniam się do tego, ale uważam to, że jest duże prawdopodobieństwo, że tak jest. Miejmy nadzieję, że to, co jest zawarte w naszym DNA i w naszych komórkach, tak jak pisze autor, pomoże nam w pokojowym rozwoju.
naszej cywilizacji, że nie będzie już powtórki z rozrywki i że nie unicestwimy się ponownie. Wierzę w to bardzo, że tym razem nie powtórzymy naszych błędów z przeszłości. Także książkę bardzo polecam, daje dużo do myślenia i jeśli chodzi o nasze pochodzenie i o istotę Boga, istotę Najwyższej, czy jakkolwiek to nazwiecie, i o naszą przyszłość. Na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkim obfitości. Kreujcie swoją rzeczywistość jak najlepiej dla siebie. Kochajcie siebie i innych. Żyjcie w pokoju. Wszechświat i Bóg, czy istota najwyższa nas wspiera. Szukajcie mądrości w sobie. Pa!